Cześć kochani, nazywam się Anka Mucha i bardzo Was przepraszam za to, że nie mogę z Wami być dzisiaj. I generalnie chyba powinnam Was przeprosić w imieniu całego naszego pokolenia, ponieważ okazaliśmy się przez ostatnie trzydzieści czterdzieści lat, a ja należę do tego pokolenia, e, strasznie niewdzięcznymi dziećmi Matki Ziemi. E, daliśmy ciała. E, imponujecie mi tym, co robicie, imponujecie mi tym, w jaki sposób wykorzystujecie modę na recykling swoimi pracami i tymi kreacjami, które przygotowaliście razem z Anią. Dziękuję za to, że jesteście i za to, że jesteście tak świadomi. Mam nadzieję, że razem, tym razem, ramię w ramię uratujemy ten świat. Przyszłość należy do nas. Całuję mocno. Dziękuję.